Kim jestem? Wędrowcem. Jestem wędrowcem. Kiedy pytasz jako pedagog, to mogę opowiedzieć o tym, co robię dzisiaj. Kiedy pytasz jako aktorka, mogę opowiedzieć, w czym gram. Kiedy pytasz jako scenograf, jakie scenografie popełniłam. Kiedy pytasz jako terapeuta, to ilu ludziom podałam rękę w ich drodze życia. A kiedy pytasz jako człowiek, to jestem po prostu wędrowcem. Kiedy pytasz jako artysta, też jestem wędrowcem, który wędruje, spotyka innych ludzi i próbuje z tymi innymi ludźmi odpowiedzieć sobie na pytania, które dla niego są ważne.
Mhm. A w kontekście swojej pracy, to które z tych funkcji byś wymieniła? Kim się czujesz dzisiaj najbardziej, kiedy pracujesz z grupami, kiedy pracujesz teatralnie?
Czy ja pracuję teatralnie? <laughs> Ja wykorzystuję wszystkie swoje umiejętności, które nabyłam przez czterdzieści lat pracy, do rozmowy z drugim człowiekiem. I chyba to mnie najbardziej interesuje. Spotkanie z nim, rozmowa, stworzenie jakiejś wypowiedzi, a potem podzielenie się tą wypowiedzią z innymi ludźmi.
A powiedz, z kim pracujesz?
Pracuję w różnych grupach. Od osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, z aktorami zawodowymi. Też są zagrożeni wykluczeniem społecznym w dzisiejszych czasach. A pracuję w szpitalu psychiatrycznym, pracuję z N G O sami, szczególnie z tymi, które działają na rzecz osób niepełnosprawnych. Realizuję projekty artystyczne, również projekty o charakterze społeczno-artystycznym. Spotykam się z wieloma ludźmi, dlatego że jako wędrowiec interesują mnie ich świat.
Mhm.
Ale najbardziej lubię te spotkania, które trwają, dzięki którym pracuję z daną grupą w nieokreślonym wymiarze czasu. To znaczy, że to nie jest projekt, który się otwiera i zamyka, tylko to jest projekt, który trwa. I te spotkania są dla mnie najbardziej interesujące. Pragnę tu wymienić dwa takie spotkania. To jest spotkanie w Teatrze Powszechnym w Zamku w Poznaniu i spotkania w Ośrodku Pomocy Społecznej z mężczyznami, którzy znaleźli się w różnych, na różnych etapach swojego życia, w bardzo pokręconych ścieżkach.
Tak pokręconych, że ich umysły i ich ciała zawiązały się w supełki i w trakcie naszej pracy próbujemy te supełki rozwiązać.
Mhm. Po co pracujesz z osobami niepełnosprawnymi oraz z osobami przebywającymi w ośrodkach y, y, no, dla osób psychicznie chorych, tak?
Bo skoro mówię, że jestem wędrowcem i wędruję sobie w tej, po tej artystycznej drodze, więc spotykam różne możliwości wyrażenia się jako artysta. I na tej drodze spotkałam osoby, nie powiedziałabym, że niepełnosprawne, ale osoby, które pokazują mi takie światy, których nie znałam i które są dla mnie bardzo interesujące. I wydaje mi się, że te ich światy, czy opowieść o tych ich światach może być bardzo interesująca dla innych ludzi. I dlatego spotkanie z nimi, i dlatego teatr.
Ale do czego to prowadzi? No, jakiś cel twojego spotykania się z tymi osobami akurat w teatrze?
Można by o tym mówić z wielu punktów widzenia. Można by mówić, że to jest cel terapeutyczny.
Mhm.
Można by było mówić, że to jest cel resocjalizacyjny. Można by mówić, że jest to cel mm, poznawczy. Ten cel, a, ten cel się przesuwa. O tym celu mówią mi osoby, z którymi pracuję. Zmiany, jakie w nich zachodzą, mówią mi, osiągnęłaś taki cel.
Mhm.
Nie mogę sobie zakładać, że ten cel ma być taki czy inny, dlatego że nie wiem, kogo spotkam na swojej drodze i czego ta osoba oczekuje.
Mhm.
Podmiotowość osób, z którymi pracuję, jest dla mnie najważniejsza.
Czyli to one wyznaczają ci cel w jakimś sensie. Czy ten cel jest w nich?
Tak, ten cel jest w nich. To są ich pragnienia, ich potrzeba re-, samorealizacji, ich potrzeba wzmocnienia się, wypowiedzenia się wobec innych w sposób mocny, donośny, czasem kategoryczny.
Mhm.
Mogłam powiedzieć, że moim celem jest snucie opowieści. Snucie opowieści o światach ludzi, których spotykam, z którymi mi przychodzi pracować. Każdy człowiek niesie jakąś opowieść. Każdy człowiek chce być, chce głośno powiedzieć ja. Takie spotkania umożliwiają mi stworzenie możliwości wypowiedzenia każdej z osób.
Tak, a powiedz, jak docierasz do tego celu? To znaczy, jak pracujesz z grupą? Jakbyś mogła opowiedzieć o takim procesie właśnie podróży z tymi osobami?
Skoro lubię poezję i metafory, to opowiem tak. Każde spotkanie z taką grupą jest jak zdobycie Mount Everestu, co najmniej. Albo wyprawą w kosmos. Niczego nie mogę przewidzieć. Co nieco jestem przygotowana i wygimnastykowana, yy, może.
Ale tak naprawdę to spotkanie jest jedną wielką niewiadomą. Wybieramy się w tą podróż. Żeby zdobyć Mount Everest, musimy stworzyć grupę. Wiadomo, że ten, który staje na szczycie, nie jest sam. Na ten szczyt pracowała cała grupa osób. I podobnie jest ze spotkaniem w obrębie grup, z którymi pracuję.
Mhm.
Tego nie da się zrobić szybko, tego nie da się zrobić samemu, tego nie da się zrobić bez szacunku, bez zbudowania poczucia bezpieczeństwa, więc wygląda to tak. Przychodzę, spotykam ludzi, którzy dowiedzieli się, że będzie teatr. Dowiedzieli się, że będą mogli coś o sobie opowiedzieć innym. Nie znamy się. Ja nie znam ich światów, oni nie znają mojego świata, a mamy zdobycie Mount Everest. Więc musimy znaleźć jakąś platformę, z której y, możemy wspólnie startować, jakiś punkt odniesienia. Każdy z nas żyje. Każdy z nas ma jakieś marzenia, jakieś potrzeby. Każdy ma jakieś pytania, na które szuka odpowiedzi. Spotykamy się, przyglądam się grupie, proponuję jakieś ćwiczenie teatralne, dzięki któremu dotkniemy tego problemu. Nie w sposób bezpośredni, tylko w sposób metaforyczny. I czekam, jak to zadziała na poszczególnych członków grupy.
Dobrze, ale zdarzyło ci się na przykład, że przyniosłaś problem, a on okazał się, mm, no właśnie, nie zadziałać.
Nie.
Nie?
Nie. Przynoszę na przykład jakąś baśń, e, jakiś mit i po prostu czytam go.
Mhm.
I to zawsze działa.
Bo oni też sami mogą sobie znaleźć ten temat w tym.
Bo oni w tym znajdują kawałek swojego świata.
Aha.
Nie odnoszą się bezpośrednio do tego, co autor chciał powiedzieć, tylko odnoszą się do tego, co odczuli, co im się wyświetliło na ich ekranie, kiedy słuchali danej opowieści.
Mhm.
I to jest taka pierwsza stacja, z której wyruszamy w podróż nad tworzeniem spektaklu.
Mhm. I jak przebiegają te kolejne etapy? Bo przecież ty nie inscenizujesz tych rzeczy, które przynosisz. To znaczy, y, nie wiem, mitu czy opowieści.
To mnie najmniej interesuje.
Mhm.
To mnie najmniej interesuje inscenizacja danego, danej opowieści, którą przynoszę na początek.
Utworu. Mhm.
Bardzo mnie interesuje to, w jaki sposób Ta opowieść podziałała na poszczególne osoby, dlatego że dzięki temu dowiaduję się, kim oni są.
Mhm.
Z każdym spotkaniem stają się coraz bardziej interesujące, coraz bardziej ich świat poznaję. Kiedy poznaję ich świat, dopiero wówczas próbuję ten ich świat połączyć ze światem postaci, w które, w którą się będą wcielać, z którą będą współistnieć na scenie.
Do jakiego punktu docelowego dochodzicie wspólnie?
Doprawdy. I kiedy teraz wrócę do pytania, które zadałaś o cel, to tym celem jest chyba prawda.
Mhm.
Możliwość powiedzenia o tym, co czuję, co mnie dotyka, co mnie świerzbi. Możliwość powiedzenia tego w grupie, w której się spotykamy, z pełnym poczuciem bezpieczeństwa, które dodaje każdemu z aktorów siły. Buduje ich poczucie wartości, dlatego że widzą, że ich sposób odczuwania świata ma wartość, albo że jest zbliżony do odczuwania świata przez inną osobę. To wszystko jak taka nić pajęczyny bardzo mocno grupę łączy.
Mhm.
Dzięki czemu łatwiej zdobywać szczyt.